Czy czujesz się najbardziej hejtowanym reprezentantem?
Dawidowicz, Bednarek, Kiwior. Ty nawet nie pamiętasz pewnie pierwszego razu, nie?
A o co pytasz? <laughs> Cześć, tu Paweł Dawidowicz. Postaram się sprostać każdemu wyzwaniu i każdemu pytaniu.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.
Sponsorem programu jest Orlen, partner polskiego sportu.
<laughs> Dokąd dojechałeś ślizgiem w meczu z Juventusem? <laughs> Tak, no ja wiem, ja byłem tam spóźniony kompletnie, ale wiesz co, się cieszyłem, że ja nie dotknąłem potem piłką ręk, e, ręką piłki, bo schowałem i dlatego, bo mogłem się zatrzymać jak najbardziej i ręką, ale jakby mnie trafił, to by dał karnego, więc poleciałem, a powiem tobie, bym poszedł jeszcze raz tam, bo wolałbym, żeby on nie zagrał w wzdłuż bramki, tylko żeby mnie tam nawinął, to już wtedy przynajmniej wiedziałem, że jest zawodnik za mną też.
Ale schowałeś.
Gorzej jakby zagrał wzdłuż bramki i potem trener mi by pokazał, zrób tam ślizg, przecież nie może zagrać wzdłuż bramki, więc to fajnie <clears throat> wyglądało w telewizji, ale jeżeli bym myślał, że jeszcze raz, bym chyba jeszcze raz. Wiadomo, bym mógł też wyczekać, jakbym wiedział, że nawinie. Jeżeli nie, bym poszedł jeszcze raz. Tak, nie, to śmiesznie wyglądało, to też od razu po meczu mi pokazali w, w szatni, więc... Start Ben Sel.
Którego wybierasz z trzech zawodników? Którego do pierwszego składu, którego na ławkę, a którego wyrzucasz? Lewandowski, Kane, Lautaro Martinez.
Lewandowski do pierwszego, Kane do, na ławkę i Martinez. No niestety.
Szczęsny, Peña, Ter Stegen.
No to Szczęsny do pierwszego, Ter Stegen na ławkę.
I Peña out.
Tak.
Ronaldo, Messi, Neymar.
No to bym zostawił taką kolejność. Ronaldo, Messi, Neymar.
Dawidowicz, Bednarek, Kiwior.
No to bym Dawidowicz wy, wysłał na trybuny. A dwóch wrzucił do pierwszego składu. Czy zasłużyłeś na powołanie? Czy czujesz się najbardziej hejtowanym reprezentantem? Uważam, że za swoje błędy trzeba płacić, bo jednak ostatni mecz e, z Chorwacją, no to wiadomo, przyznaję się, ja, ja mogłem dużo lepiej zagrać, wiadomo, błąd.
No nie był to na pewno wieczór Pawła Dawidowicza.
I myślę, że nie ma tu na, na co zwalać, na nic, po prostu jest, jestem już tak nauczony, że to, co ja zrobiłem, ja biorę za to odpowiedzialność. Mam nadzieję, że wyciągnąłem z tego Wnioski i od e, ostatnich miesięcy, ostatnich meczy. Myślę, że pokazuję na boisku, że wróciłem do tego, jak byłem wcześniej, a nawet może trochę lepiej w niektórych aspektach gram. Wiesz, dla mnie najważniejsze to, jak pokazuję się teraz, w jakiej dyspozycji w każdym meczu, że, że gram, że sprawia mi to przyjemność, że wróciła mi ta przyjemność do gry, bo jednak no, przeszedłem trochę ten ostatni czas. E, wiadomo, że dostałem dużo na plecy i jak najbardziej okej, ale no, wiadomo, żebym był nieszczery, jakbym powiedział, że nie odczułem, bo jednak to każdy człowiek trochę odczuwa. Ale cieszę się, że popracowałem mocno, mocno też na treningach nad tym, co mi brakowało, też zresetowałem głowę. No i myślę, że najważniejsze to jest, że po prostu sprawia mi to przyjemność na nowo.
To był taki twój najtrudniejszy okres w karierze?
Nie, bo jestem już starszy. Myślę, że jak byłem młodszy, to były dużo trudniejsze wtedy momenty, bo jeszcze tak nie rozumiałem za bardzo świata, jak to funkcjonuje, piłki. Myślałem, że to już będzie koniec, że... a teraz już jednak z czasem wiem, że błędy się zdarzają. Gram teraz wszystkie mecze, gram dobrze, na dobrym poziomie, więc jestem gotowy na kadrę, bo zawsze jak, nie wiem, myślę, że piłkarza powołując, no musisz patrzeć na mecze i po prostu jak na tych meczach się spisuje dany zawodnik, więc myślę, że dlatego tu jestem i jeżeli ktoś ogląda Serie A, to może dać też opinię, jak to z jego strony wygląda. Co myślisz z perspektywy czasu o słowach Matiego o polskim Matsie Hummelsie?
Szarpie mnie Twitter czy X, przypominając tego tweeta o Hummelsie.
Hummels?
Myślę, że niedługo będziemy grać z Romą, więc fajnie będzie spotkać się z nim i na pewno będę chciał się wymienić koszulką, bo fajnie myślę, że jak ludzie ciebie porównują z kimś lepszym niż z, kim, z kimś gorszym, wiadomo, no to zawsze jest lepszy, lepiej, jeżeli to tak w tą stronę idzie. No i mi to kompletnie, mnie to nie irytuje, mi to nie przeszkadza, a można powiedzieć, że aż w drugą stronę, że cieszę się, że ktoś mnie porównał do takiego piłkarza. Wytłumacz sytuację z materiału wideo. Ja mogę ci powiedzieć to tak, to jest albo mecz z Barceloną, albo mecz z Turcją. Które?
Bardzo.
Barca.
No.
No to widzisz, no to, to nawet to już tyle razy, że...
Nawet ci nie pokazuję.
Co mogę powiedzieć? No młody chłopak, wielcy piłkarze przyjechali, no to z chęcią chciałbym zapamiętać ten mecz, wziąć jakąś koszulkę, jakiś gadżet do domu. No i się nie udało, no. <laughs> Tyle mogę powiedzieć. W tamtym czasie czułem się, no, w porównaniu do nich mały, można powiedzieć, po tej sytuacji, a wiem, że teraz na pewno już bym się inaczej zachował i
W sensie jak byś to rozegrał?
nie podszedłbym.
W ogóle?
W ogóle.
Ten jak się zatrzymuje na pytania. <laughs>
Ale teraz nie zatrzymałem, wiesz co? Chcę zatrzymywać, ale samo wskakuje, nie muszę dotykać. Kto będzie zajmował się oprawą muzyczną przed meczami, treningami w kontekście braku Tymka Puchacza na zgrupowaniu?
Bo kochasz mnie ty.
Pozdrawiamy panią Agnieszkę Chylińską.
Myślę, że wrócimy do starego Wodzireja i to Pawka przejmie. Myślę, że tak. Chociaż mogę się pomylić, ale myślę, że jednak no wcześniej no to on tym zarządzał, więc myślę, że wrócimy do korzeni. Przed meczem lubię posłuchać trochę tej metaliki, trochę takiego mocniejszego rocka, ale to już mówię przed samym meczem, nie wiem, ostatnie dziesięć minut. A tak to lubię polski rap, ale ten trochę starszy. Teraz będę pompki robił. Spróbuj zacytować fragment monologu Tomka Hajty o tobie. A ile lat to było temu?
No U dwadzieścia jeden to było, nie?
Czyli z osiem lat temu.
No.
Hmm. Nie powiem niestety, nie pomogę.
Ja mówię jedną rzecz do, do, do Dawidowicza. Szukaj partnera w swoim obrębie. Nie patrz na piłkę. On cały czas koncentruje się na tym, kto ma piłkę. Ty szukaj chłopa po prostu do krycia. To jest twoje A B C na tej pozycji numer sześć.
To był taki pierwszy czas, że można powiedzieć, ten taki, ta taka krytyka spadła na mnie, ale przy, patrząc na to przez, przez pryzmat czasu jednak, muszę ci powiedzieć, że potem już z krytyką mniejszą czy większą sobie lepiej radziłem po prostu, nie? To już tak na mnie nie działało, bo wtedy wiadomo jednak to odczułem, nie? O co chodzi z twoim rytuałem po wejściu na boisko? Wiem, o co ci chodzi, ale zacznę, że też lubię trochę przed meczem, wiadomo, na rozgrzewce, już pod koniec, sam trochę ze sobą porozmawiać. Wiem, że to śmiesznie zabrzmi, ale jednak trochę się tak nakręcić, jak czasami czuję się trochę myślami gdzieś indziej. Trochę tak um, mniej skoncentrowany, jak powinienem być. A rytuał, nie wiem skąd się to wzięło, naprawdę ci powiem, nie wiem, ale jestem osobą, która lubi rytuały, lubi ten komfort taki, bo myślę, że te rzeczy, które robisz, przynajmniej ja tak uważam, przed meczem, to są drobne rzeczy, ale lubię je powtarzać. To mi sprawia taki komfort psychiczny i po prostu nie, że jakbym czuł, że czegoś zapomniałem zrobić. Po prostu to robię takie małe rzeczy, które mi zajmują pięć minut, żeby po prostu czuć się skoncentrowanym i po prostu mieć głowę tylko skupioną na meczu.
Co masz takiego jeszcze?
Nastawiam zawsze swój zegarek. Często, rzadko używam, ale przed meczem zawsze i go nastawiam perfekcyjnie co do sekundy. To nie, może zabrzmi śmiesznie. I mam swój taki rytuał, że zawsze przed meczami Rozciąganie trochę takich e, rzeczy fizycznych i to mi zajmuje też czterdzieści trzydzieści minut. I lubię, to może być też śmieszne, ale spać jak najdłużej. Czym mam więcej czasu przed meczem na spanie, lubię spać. Jak wchodzę na murawę, no to też się staram przeskoczyć tą linię. Nie wejść, tylko iść i po prostu przeskoczyć. Nie wiem, nie wiem dlaczego, nie, nie wytłumaczę ci. I lubię też dotknąć murawy przed rozpoczęciem meczu. Powiedzieć parę słów sam do siebie i po prostu.
Ty nawet nie pamiętasz pewnie pierwszego razu, nie?
A o co pytasz? <laughs>
Nie mówię, wiesz o
Zrobiłem raz, nie wiem, dobry mecz zagrałem i potem w głowie już sobie to uświadomiłem, że jeżeli to nikomu krzywdy nie robi, nic, dlaczego tego nie robić? Ciągle po prostu, żeby mieć ten taki spokój, nie? Wymień skład Lechii Gdańsk z zremisowanego dwa dwa meczu z Barceloną. Dobra, to tak. Bieniuk. Dobra, bramkarz. No, mam dwóch, kto tam mogą bronić. Bączek, Janicki,
Nie.
Madera.
Tak jest.
Ja, Pietrowski, prawa obrona. Deleu,
Brawo.
Buksa. <laughs> Nie no, żartuję. Buzała.
Tak jest.
Eee, Grzelu.
Tak.
Franek.
Jest.
Matsui.
Mhm.
Lewy, lewy obrońca. Ja, ja, ja widzę go. Tylko czekaj, żeby powiedzieć nazwisko dobrze. Mm, Pazio. <laughs> Co uważasz o krytyce bloku obronnego reprezentacji Polski? Uważam, że krytyka jest potrzebna też, bo wiadomo, czasami można usłyszeć zdania, które nie zawsze chce się usłyszeć, ale jednak można z tego wyciągnąć wnioski. Co do krytyki, no wiadomo, jeżeli tracisz bramki, bramki jak w reprezentacji czy w klubie, no to wiadomo, że jednak wina jest po stronie bardziej obrońców i to jest normalne. Wiadomo, że no wokół kadry jest zawsze dużo szumu, dużo osób ma prawo, żeby się wypowiedzieć, bo to jednak wiadomo, jesteśmy dużym narodem. No i jak najbardziej trzeba do tego przywyknąć, po prostu tak jest, nie można tego zmienić, więc tak po prostu jest. Jesteś wychowankiem programu, który aktualnie nazywa się Piłkarska Przyszłość z Orlenem. Jak bardzo takie wsparcie jest istotne dla młodych piłkarzy, którzy myślą poważnie o swojej zawodowej przyszłości? Tak, myślę, że takie akademie są niezbędne, by po prostu pokazać młodym drogę, jak i gdzie mogą dojść, po prostu pokazywać też zawodników, którym się udało, którzy swoją ciężką pracą doszli tam, gdzie po prostu chcieli. No i wiadomo, że trenerzy są E, też wyszkoleni, super treningi, obiekty, wszystko jest tak jak być powinno, więc nic, tylko grać, cieszyć się grą i marzeniami wspinać się jak najwyżej.
Co byś powiedział piętnastoletniemu sobie, kiedy byłeś w tej akademii?
Powiedziałbym, żebym wierzył w marzenia, wierzył bardzo mocno, bo jednak to jest zawsze ten impuls, który pcha ciebie do przodu.
A jest coś takiego, czego tobie jako młodemu zawodnikowi brakowało w rozwijaniu swojej piłkarskiej pasji?
Nie, myślę, że niczego nie brakowało, bo pochodzę z małego miasta, gdzie zaczęliśmy grać wszyscy po prostu z pasją, bo chcieliśmy grać i dla mnie to była zawsze zabawa, tak jak dla innych, fajnie się spotkać, zagrać treningi, ale jednak mieć tą swoją ekipę, żyć tak jakby sportowo, z daleka od imprez, z daleka od alkoholu, od papierosów. Wiadomo, dużo wyzwań było, ale jednak to też fajniej, jak przechodzisz tą długą drogę sam, jednak nikt nigdy ci nic za bardzo nie pomógł, wyszedłeś sam z małego miasta, małymi krokami i po prostu nic bym nie zmienił, bo myślę, że jeżeli masz czasami rzeczy zbyt łatwo podane na tacy, to później ich nie doceniasz.
Jak byś zmotywował młodych zawodników, którzy ciebie oglądają i chcą zostać piłkarzami?
To musi być pasja, muszą po prostu chcieć trening treningiem, ale jeszcze spotkać się później na podwórku, pograć jeszcze raz w tą piłkę, po prostu cieszyć się. Tak jak ja mówiłem, przez chwilę zabrakło mi tego, że trenowałem, grałem mecze, ale zabrakło mi radości w tym wszystkim. Po ostatnich miesiącach wróciła ta radość, więc tego ja się cieszę najbardziej, bo też jestem zupełnie też potem innym człowiekiem po treningach, po meczach i tego po prostu życzę im, żeby tej radości z grania piłki nikt im nigdy nie zabrał.
Sponsorem programu był Orlen, partner polskiego sportu.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna X T B. X T B. Tu pracują Twoje pieniądze.